Cześć, z tej strony Nederlander. Mamy godzinę dwunastą zero jeden. Jesteśmy na serwerze Vardis. I witam Cię w przeglądzie codziennym rankingu i cen na targowisku. To, co widzicie na początku, to jest mój pierwszy boss na tym serwerze. Czy dam radę? Mm. No, kombinujemy, kombinujemy. Tak jest. Pierwszy boss na tym serwerze. Od razu Majaro, ha. Gzy, gzy, nie? Gzy, gzy. Aż powiększę z wrażenia. Pierwszy boss na tym serwerze. Majarot. No dobra. Gdzie mamy ten Majarot? Dodatkowe złoto. Dwie gwiazdki. Oddam go wam. Ten, kto napisze najlepszy komentarz, w moim uznaniu oczywiście, najbardziej kreatywny, bądź najbardziej na temat, zobaczymy, ten dostanie tego Majarota. Widać? Widać. Dobra. Ranking. Ustawimy się tak, żeby było wszystko idealnie. Dobra. Tutaj troszeczkę powiększymy. A mianowicie polecimy sobie dzisiaj profesjami. Z racji, że na pierwszym miejscu jest Vetto, polecimy od Magów Ognia. Pierwsze trzy miejsca. Na pierwszym miejscu niezmiennie z prawie osiemdziesiątym poziomem siedemdziesiąty siódmy Mag Ognia.
Vetto.
Na drugim miejscu znajduje się z sześćdziesiątym piątym poziomem Mag Ognia
Spłonka.
A na trzecim
Unpraos.
Gratuluję. O, widzę, że tutaj równo, równo ciśniecie. Tak patrzę sobie po, na, po całej dziesiątce. Poza tym pierwszym, no Vetto to to Nieźle. Rycerze. Na pierwszym miejscu jest
Nimcuro.
siedemdziesiąty pierwszy poziom. siedemdziesiąty poziom na drugim miejscu
Nice try.
i na trzecim
Gret Kotka.
Ciekawe, czy gra z Green Gotką. Co myślicie? Tak? Nie? Barbarzyńcy. Na pierwszym miejscu znajduje się z poziomem siedemdziesiątym trzecim.
Tripitropa.
Na drugim
Grind Kotka.
A na trzecim
Arcy Mental.
Wudeki. Na pierwszym miejscu. No, panie V Dominator. Nieźle, siedemdziesiąty poziom.
V Dominator.
Na drugim miejscu sześćdziesiąty ósmy poziom.
Pijana kotka.
O, widzę, że tutaj chyba ekipą ktoś leci, co? Na trzecim miejscu
Hetafos.
Nieźle. Shidy. Na pierwszym miejscu z poziomem, z poziomem siedemdziesiątym znajduje się
Hej, kotku.
Na drugim miejscu sześćdziesiąty siódmy poziom Shid.
Szebek.
A na trzecim
Arcymon.
z poziomem sześćdziesiątym piątym. Łuczniki. <clears throat> Na pierwszym miejscu sześćdziesiąty siódmy poziom zajmuje
V T T.
Na drugim miejscu
Cytryskowy.
I na trzecim
Szponciciel.
No nie, cisną tutaj równo, nie? I druidzi. Druidzi na pierwszym miejscu znajduje się
Menchenik.
Na drugim
H S P.
i na trzecim
Hitnerach.
No nieźle, wam powiem. Jak to wygląda z powerem, jeżeli chodzi o wszystkie profesje. Rodie łuk trzy tysiące osiemset powera. Jacie. Ogromna ilość. trzy tysiące osiemset, prawie cztery tysiące. Zobaczcie, jaka jest różnica między pierwszym poziomem a e, pierwszym miejscem a dziesiątym miejscem, nie? tysiąc powera. Nieźle ubrany jest. Na pierwszym miejscu wśród gildii znajduje się Zium. Na drugim miejscu Rotterdam. I na trzecim Presja.
Tak wygląda. Ranking dropa. Mamy dzień siódmy. Epików mamy aż osiem. Wyjaśnijcie mi, jaki macie patent na to, żeby dropnąć epika. Napiszcie w komentarzach. Może jest jakiś mit, którego jeszcze nie sprawdziłem. Bo powiem, że już trochę ich sprawdziłem. Przesunę się troszeczkę, żebyście mogli zobaczyć też przeciwników ubitych. No i jak widzicie, ta ilość jest zatrważająca, ale nie w każdym przypadku. Niektórzy mają po dwieście trzy, dwieście trzy, dwieście pięć przeciwników i mają epika. No nieźle. Nieźle. Niezły fart. Wchodzimy na targowisko. Przestawię się tak, żeby nie kolidować. Dobra. Interesuje mnie wszystko. No tak w sumie z ciekawości, ile taki Majarot kosztuje. Ja mam dwie gwiazdki. Taki nam spadł. czterdzieści pięć platyny. I tutaj większy udźwig. No nieźle, nieźle. Myślę, że jakiś mój widz się ucieszy. Mam nadzieję. Husariony, Basteje. sto trzydzieści platyny. Najtańszy. Oj, nie chciałbym mieć na początku peta z tym. Za drogi interes. Basteja sto pięćdziesiąt. W ogóle Husarion wydaje mi się, że był droższy niż Basteja wczoraj, nie? Ktoś tutaj wystawił po sto trzydzieści platyny, co i tak wydaje mi się bardzo dużo. Nie wiem, co uważacie? Jak myślicie? Eruptory po sto platy. Oj, drogi interes z tymi petami, co? A teraz pewnie gra się będzie opierała na, na tym punkcie, przynajmniej na początku. Macie pety? Jeżeli tak, to powiedzcie mi, który macie poziom, a który poziom ma wasz pet. Jestem ciekawy, czy leci się równo, czy może pet służy jako dodatek? Na haria szponów trzysta platy?
Nie no, odporność na korki. pięćdziesiąty poziom, no okej, no pięćdziesiąty poziom. No ale trzysta platy za najsłabszy mod? No nie. Nie dałbym tyle. Nie ma szans. Gaurala węży na sześćdziesiąty poziom. Obrona przeciw urokom. trzysta pięćdziesiąt platy. No, no też bym nie dał, no co wy. Ale jakiś taki lepszy mod, jakbyśmy tutaj znaleźli. Modyfikator obrażeń fizycznych. Murim szponów, pięćdziesiąty poziom, pięćset platy. Ogólnie uważam, że to jest mega dużo. Nie dałbym tylu. No ale wolałbym dać za to pięćset platy, aniżeli tutaj za odporność, nie? Na, na korki. Tak to wygląda. Tirhel. Tirhel. O proszę. To jest łuk, nie? Nie, to jest spod, a, spodenki. Mówię, coś mi nie pasuje w tym, w tym tu. No nieźle. sześćset pięćdziesiąt plat. No, duch zamku niektórym oddaje, co? Obdartusy, dziewięćset platy. Obdartusy to z G M O, nie? Dobrze mówię? Dobrze pamiętam? G M O, G, G M O. Nie mylić z żywnością genetycznie modyfikowaną. Bo to nie o to w tym chodzi. Garnek. tysiąc pięćdziesiąt platyny. No powiem wam, że no jest istotny ten rar. No ale bez przesady, tysiąc platy. Kto ci... Kto ci, kto wam za to tyle da? No nie. No chyba, że się ktoś znajdzie. Nurthil. Jedna gwiazdka, czterdzieści dwa procent. Dwa sto platyny. dwa tysiące sto platyny. Kosmiczna cena. Naprawdę powiem wam, że cena nieadekwatna, tak, tak mi się wydaje przynajmniej, bo dwa tysiące platyny to jest kosmos w przeliczeniu na złotówki. Co tutaj mamy ciekawego? Smocze skrzydło po sto czterdzieści platyny. No, no to już bardziej sensowne, no ale i tak cena jest wysoka, nie? Smoczy gnat, tysiąc platyny. Masakra. Karatris najdroższy, osiemset pięćdziesiąt platyny. Masakra.
A z takich ważniejszych rzeczy pewnie was interesują szansa na trafienie krytyczne, szansa na podwójny atak. Zatwierdź. Damy sobie większą ilość tutaj, o. No ale dobra, bez tych najmniejszych. Do mniejszych sobie zaraz przejdziemy. O, na czterdziesty poziom. Szansa na podwójny atak, siedemset platy. Masakra. Zaraz sobie porównamy to z kamieniem. Z szansą na podwójny atak. siedemset platy, zapamiętajcie. Jak uważacie, to jest dużo na czterdziesty poziom? siedemset platy na tym etapie gry? Ciekawe, ciekawe. No dobra. Lecimy z, przed-, z przedmiotami. Imperiał tysiąc pięćdziesiąt osiem. Opłacalne, chwilowo. Jeszcze opłacalne. Świeże mięcho sto pięćdziesiąt tysięcy. Zatrważająca cena, tak, tak wam powiem. Jeszcze jakbyście chcieli na przykład iść pięć iks, no trochę to kosztuje, co? Platynowa paczka trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy. Masakra. Masakra. Ale u-, ogólnie, jak widzicie, platyna idzie do góry, nie? Idzie do góry. Dielektryki dwieście tysięcy albo czterdzieści platy. No, jest to trochę. A jak widzicie, dukaty zeszły, co mnie osobiście dziwi. Odłamki po dwadzieścia pięć tysięcy. O! Albo po pięć i pół platyny. No jakbym chciał... Ciekawe, czy to zaokrągla jakoś. Wiecie może? Za chwilę wracam.
No niestety, życie rodzica tak wygląda, że trzeba zawsze pamiętać o wszystkim. Być dla dziecka. Wracając do tematu, odłamki. pięć i pół platyny. Jak to jest? Jakbym kupił teraz jeden odłamek, mam powiedzmy dziesięć platyny, to ile tej platyny rzeczywiście mi weźmie? Albo tak na, na przykładzie stu. O, dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy bierze mi dziewięćdziesiąt dziewięć? Jak to wygląda? Albo sto cztery i pół, to bierze mi sto pięć albo sto cztery? Dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekawy. Artefakty. Artefakty. Subrifal. Redukcja obrażeń krytycznych. Jest najtańszy. sześćdziesiąt pięć tysięcy. Z takich ważniejszych Bidriftelt. jeden procent. Pamiętajcie, że kamień można ekspić. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt platyny. Kosmos. Ale jak pamiętacie, wczoraj, nie wiem czy ten sam, czasem nie kamień, był wystawiony po dwa tysiące. Zgadza się? Nie wiem, czy mam aż tak dobrą pamięć, ale chyba tak. Także może jakaś promocja wpadła? O proszę, o proszę. Bidriff Alorn. tysiąc dwieście platyny. Kurczę. Szczerze? Chyba wolałbym wydropić, niż dawać taką stawkę. Bidriff Above. siedemset pięćdziesiąt platyny. No nie. No nie. To jest dużo, nie? I dobra. Subdrift Telt. Chciałbym o tym wspomnieć, ponieważ jak pamiętacie, tam było um, ten, ta zbroja na czterdziesty poziom dawała jeden procent szansa na podwójny atak i kosztowała siedemset platy. Tutaj mamy Subdriffa, który daje czterysta osiemdziesiąt platyny. No, który daje pół procent, ale po wyekspieniu daje trzy procent, bo można go ekspić do szóstego poziomu za czterysta osiemset platy. Dołożyć do tego zbroję, trzeba by było właśnie, no, Subdrift, powiedzmy, że takie brundle. Interesują mnie teraz brundle. Ile kosztują brundle, powiedzcie mi?
Nie ma brulni. Oj, są brulne. dwieście pięćdziesiąt plat. Najtańszy. Albo milion dwieście pięćdziesiąt. To uważam, że to bardziej się opłaca aniżeli tamto, nie? Ale to jest moje osobiste spostrzeżenie. Coś tu jeszcze ciekawego. Bidrivlink. czterysta pięćdziesiąt plat. Jać. Masakra. Mod trafień dystansowych. czterysta pięćdziesiąt plat. Orby. Z najdroższych. Niezmiennie. Większe obrażenia na bossy pięćset platy. Redukcja obrażeń od ataku mentalnego. czterysta plat. Subdrift. Nie, suborb cut. trzysta platy najtańszy albo półtora miliona. Większe obrażenia na zwykłych przeciwnikach. No, dosyć istotne. Dodatkowe doświadczenie, czyli boost dla każdego gracza, który expi. dwieście pięćdziesiąt plat. Bądź milion. No, nie wiem jak wy. Ja uważam, że jeżeli ktoś rzeczywiście chce szybko przyekspić, to taki orb jak najbardziej ma sens. Aniżeli taka zbroja za siedemset platyny, no gdzie? To wam da większego boosta, nie? Redukcja obrażeń od bossów, zobaczcie. pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Nie wiem, czy się... Wydaje mi się, że się opłaca. A wy jak sądzicie? I dziewięćdziesiąt cztery platyny. O, nieźle, nieźle. No dobra. Pamiętajcie. Do wygrania jest... Mm, właśnie. Pokażę wam. Muszę się przestawić. Teraz kamerka. Dobra. Do wygrania jest Majarot na serwerze Vardis. Dwie gwiazdki, czterdzieści siedem procent. Suborb, flan, dodatkowe złoto. Zaraz, zaraz sobie jeszcze zobaczymy, ile kosztuje. A w sumie sprawdzimy od razu. trzydzieści siedem platyny albo sto sześćdziesiąt tysięcy. Więc tak. Majarot do wygrania. Napiszcie w komentarzu, dlaczego to właśnie... Nie. W sumie nie. Napiszcie jakiś komentarz, a ja wybiorę najlepszy. Tak zrobimy. Tak zrobimy.
Dziękuję za oglądanie. To był dzień siódmy. Dzień siódmy. Po siedmiu dniach pierwsze miejsce zajmuje Vetto, siedemdziesiąty siódmy poziom. No, nieźle, no cisną tutaj równo. Mija równy tydzień, czy równy tydzień? Równy tydzień będzie jutro już o dwunastej. Tak, ale mija prawie tydzień, mamy siedemdziesiąty siódmy poziom. Niesamowite. Mam nadzieję, że tak samo jak ja nie możecie się doczekać jutrzejszego podsumowania po równym tygodniu. Jak myślicie, będzie pierwszy osiemdziesiąty poziom? Ja myślę, że jest to całkiem możliwe. Czy spadnie kolejny epik? Nie wiem, nie wiem. Lecz się domyślam. Miłego dnia wszystkim, a niektórym dobranoc, w zależności o której to oglądasz. Pozdrawiam, cześć i czołem. To był Nederlander. Lajkuj, subuj i najważniejsze, skomentuj, bo bez was widzów ten kanał miałby ciężko. Pozdrawiam, cześć.